Zaklinamy gołębia. Lucuś. Proszę bardzo, masz. Lucuś, Lucuś. Nie, ale starczy jedzonka. Hop. No i co? Co ty chcesz? Chodź tu. Chodź, hop. O, ale dobry miodek z uszu, nie? O. No. Chodź, hop, hop. Pięknie. Nie, powiedziałem hop. Hop. No, co ty robisz? A głodomorek, głodomorek, Przestaniesz? Pięknie, pięknie. Wow. Co? Nie. Tam nie. Tu. No. Brawo. No i co? O, powrót tam. I teraz tu, nie? Hop. Pięknie, pięknie. Tak. Jeszcze raz. Chodź. Hop.